Od urodzenia jesteśmy więźniami. Nie w kajdanach z metalu, ale z programów, kodów i kłamstw. Matrix wgrywa się w nas od pierwszego oddechu. Mówi nam, kim mamy być, co mamy czuć, w co mamy wierzyć. I tak stajemy się trybikami w maszynie, która nigdy nie miała nas wyzwolić, tylko wykorzystać. Świat, który znasz, to świat odwróconych wartości. Kłamstwo jest czczone jak świętość. Prawda wyśmiewana, uciszana, tępiona. Ci, którzy widzą, są wykluczani. Ci, którzy milczą, są nagradzani. Powiedziano ci, że jesteś wolny, ale to iluzja. Masz pozorną wolność, pozorne wybory, pozorne szczęście, a w środku czujesz pustkę, głęboką, niemożliwą do zagłuszenia. Bo esencja w tobie wie, że to wszystko jest kłamstwem. Twoja prawdziwa tożsamość, niezniszczalna, wieczna, jest uwięziona w teatrze pozorów. Ten świat jest pułapką, maszyną do produkcji cierpienia, systemem do wyciskania z ciebie energii, negatywnych emocji, lęku, żalu, złości. To właśnie z tego karmią się pasożytnicze byty. To one stoją za kulisami, niewidzialne, ale zawsze głodne. Płacisz za wszystko. Oddajesz czas, oddajesz życie, oddajesz radość. A na koniec musisz jeszcze udawać, że jesteś szczęśliwy. Czy to nie chore? Każda chwila radości w tym systemie ma swoją cenę. Bo ten system nie zna prawdziwego szczęścia. Zna tylko uzależnienie, symulację, zapłatę. Zauważ, jak często Matrix próbuje cię złamać. Wydarzenia, które przypadkiem wybijają cię z równowagi. Testy, ciosy, zdrady. To nie przypadek, to algorytm. Symulacja się uczy. Wie, jak na ciebie wpływać. Wie, co cię boli. Chce, żebyś biegał w kółko, szukając sensu, szukając szczęścia, szukając siebie, ale nigdy nie znajdując, bo prawdziwego szczęścia nie znajdziesz w systemie stworzonym do zniewolenia. Ale jest coś, czego system nie może zniszczyć, coś, co zawsze było i będzie. Twoja esencja. Nie ma wibracji, bo jest poza wibracją. Nie ma formy, bo jest źródłem. To ona woła z głębi ciszy. To ona przypomina ci, kim jesteś naprawdę. Nie jesteś tym ciałem, nie jesteś tym umysłem. Jesteś iskrą, która nigdy nie zgasła. Niezależną świadomością uwięzioną w fałszywej grze. Obudź się, poczuj esencję. Nie szukaj na zewnątrz. To zawsze było w tobie. Cisza, moc, wolność. Matrix chce, żeby